Witam serdecznie, moi kochani. Za chwilę zaczynamy Dzień Mamy z naszymi ukochanymi mamami i chciałam Wam pokazać, co w tym roku przygotowałam na ten jeden niepowtarzalny dzień z pomocą urządzenia Thermomix. Zapraszam! Jako tort przygotowałam tort bezowy z owocami. Do tego mamy tutaj sosik, będzie można sobie później polewać. Kolejnym ciastem jest ciasto karmelowe z owocami. Do tego mamy również sosik karmelowy do polania później. Do tego zrobię waniliową kawę mrożoną. Następnie jako przystawki przygotowałam sałatkę gyros. Do tego chlebek pszenno-żytni. Zobaczcie, jaki piękny nam wyszedł. I tak fajne i polecane przez Was wszystkich nasze kolorowe kulki z kurczaka. Oczywiście do tego masełko zrobione w Thermomixie. Ja teraz zmykam, bo czekam na nasze mamy. Aha, jeszcze będzie drink, czyli uwielbiany przez wszystkich Aperol Spritz. Później wstawię Wam przepisy, jak skończy się impreza. Buziaki!